Cześć, witajcie. Z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 3. No i co? Na wstępie chciałbym zobaczyć, co to za koniec oblężenia. Okazujemy miłosierdzie. To jest jakieś kurde oblężenie, jakieś skończone w 92, jakieś niedawne. A, to włoskie. Okej, to niech sobie będzie. Ja się tu tym nie przejmuję. Nie ogarnąłem jeszcze tego moda na agresywną ekspansję. To tak do tej osoby mówię informacyjnie. W kolejnym filmie już ona będzie, to będzie jutro ten film, bo to... Czego nie. Dobra, a my tutaj stawiamy w tym czasie... Kurde. Stawiamy w tym czasie budynki, tak? Od badań, od wszystkiego, co tylko możliwe. Akademię jeszcze trzeba dostawić, bo widzę, że się nie zmieściło. Ratusze. Poborcy podatkowi. Jakieś urzędy, przepraszam, urządy, boże. I schrony jakieś przeciwbombowe. Kurde. A co ja tu jeszcze mam? Tyle. No. Palisady. Tutaj, kurde, ja wiem, że ja wszystko wymieniam bez sensu, ale... Gdzie ja jeszcze mam jakieś... No. Czego mi nie zaznacza czegoś? Aha. Nie wiem, okej. A, infrastruktura. Nie mieszczą mi się. Pewnie. Dobra, jeszcze zamki dostawię i koszary. I poligony. No, w sumie wszystko. Nie wiem, tak mi pasuje, tak. I chwila, jakie my mamy tutaj poziomy? 95 tysięcy, 44% to ekonomia. No to lecimy w wydajność. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Kurde, no trochę miast już mamy powyżej miliona ludzi, ale mało. Czekajcie, tutaj mam tak. 404, no kurde, już trochę ich jest. Zaraz Borken mi tutaj wbije jeszcze. Podniesiemy infrastruktury. Wydajność podatkową. Tak pod 100 tysięcy już będziemy mieli średnio. Z diamentów mam największy wpływ w Redanii. To jest tutaj. Czego mnie tak te kraje nie lubią? Powiem wam tak, grałem Niemcami i jest przewalone. O kurde, Indie przegięły.
Dobra, nie mam się co stresować, Indie już przewaliły. Co im się stało, jak ich zbombardowali? Dobra. O Indie już nie mam się co przejmować, dostali ten koalicję. Okej, no to jeden wypada z gry. Pokaż, mamy w Borken? Jeszcze nie. Infrastruktura, wydajność podatkowa. Przyrost. I oczywiście wydajność. Indie? Jakim cudem Indie to wygrywają? Chwila, moment. Jakim cudem Indie wygrywają tą wojnę? Mogę tu wspierać? Nie, bo to nie jest to. Mogę wesprzeć w wojnie? A zainterweniujmy. Kurde. Czy musiał mi generał akurat zniknąć? I dostęp poproszę. No jak odrzucono? No. To mam wam pomagać, czy nie? No wiecie co, inaczej to ogarnę. No ale nie, no nie będę do nich płynąć jak debil, no przepraszam bardzo, ale... Dobra, inaczej. Dawaj dostęp i nie ma, że nie. Dostęp wojskowy, no i dziękuję. Z jednej strony się zgodzili i się cieszą, żebym zainterweniował w wojnę, nie? A z drugiej strony nie dają mi dostępu wojskowego, ja nie wiem, dwubiegunowość jakaś. Jak oblężenie przegrane, co wy robicie, chłopaki? Bombarduję was, ludzie.
Bo ja chcę, żeby Indie przewaliły wojnę. Więc tak, sprzymierzeńcy. Ja bym chciał jeszcze wezwać Kanadę do wojny, jeżeli to jest możliwe. Do którego my mamy sojusz? Szósty. Ej, Kanado, weź się włącz w wojnę. Na wojnie. No dobra, ale ja chcę, żebyście byli na wojnie. Sprzymierzeńcy. A tutaj Myanma z drugiej strony, ale Myanma jest kiepska. Czego oni wygrywają to wszystko? Dobra, 33. Oblężenie, znaczy oblężenie, bombardowanie. O Boże, sam sobie zbombardowałem armię. Ha. To nieźle. To nieźle odwaliłem. Bitwa, to w ogóle bitwy są. A bombarduj to. Bo ja nie chcę pozwolić na to, żeby Indie były potężne. Minus 37. Kurde, Japonia się wypaliła z jednostek. <clears throat> Indie się wypaliły z jednostek. Ja się nie wypaliłem z jednostek, tylko nie wziąłem wszystkich po prostu. Idę im pomóc. W tym czasie przejmujcie tutaj. Leci pogrom. Hindusi, bójcie się.
Gdzie moja armia? A, tutaj wszystkie. Powiem wam tak. Nie jest jakoś najgorzej, ale nie jest jakoś świetnie, bo tylko ja tutaj coś dużo robię, a reszta to tak jest, bo jest. Pokażcie mi te fronty. No te fronty takie sobie są. Ale nie ma krajów, które by mnie nie lubiły. Ile Indie mają wojen? No oni to wszystko, kurde, przegrywają, jeszcze walczą, nie? Ile tu trzeba mieć? 90 chyba. No to to jest dużo. Dużo za dużo. Co oni w ogóle zrobili, że koalicję dostali? Z kim oni walczyli? To takie. Armia takie. Mech. Ja mam nadzieję, że oni mądrze podpiszą to, bo ja nie mogę podpisywać pokojów z Indiami. Dobra, wyście przegrali, ja was gonię. Dobra, rozgromiona.
Gdzie to ich wojsko jest? Delhi w ogóle zbombarduje, po stolicy macie. Nie no kurde, Age of History, no dajcie mi spokój. Jest jak jest. Ale nie no, już przegrali. Zbombarduję im tę prowincję jeszcze. Dobra, jest. No co wyście wyzwolili? Nie no, kurde. Większego syfu żeście wyzwolić nie mogli, naprawdę. Co to jest? Nie no, ale kurde, wzięli, wyzwolili Pakistan, nie? Świetnie, no to żeście kurde zabłysnęli teraz. To zamiast ciężkiej wojny z... Kurde, oni dookoła będą płynąć. Dobra, trudno. O kurde, ile ja mam złota. Zamiast ciężkiej wojny z Indiami będziemy mieli ciężką wojnę z Pakistanem. Kurde, chłopaki zabłysnęli, nie? Tym swoim intelektem. Dawaj tego generała.
Nie no, ale co oni mi tu dali? No ej, no panowie. Kurde, dostałem Pakistan. Indie się sypnęły na 10. miejsce, ale przez to, kurde, poświęciłem czas. Co prawda oni jakby wygrali, to by skroili jeszcze więcej ziem. Gorzej by było. No ale teraz mam Pakistan, który jest wysoko. A Indie dalej są top 10, tylko mają 400 milionów ludzi, bo trochę wojna ich zmiotła. 33, no to tak kiepsko. W ogóle mam top 1 populację dzięki temu. Dzięki wygraniu wojny. Bo Indie straciły kraj. Znaczy większość kraju. Iran wyzwolili. A w sumie nie, no spoko, w sumie wyzwolili. Tutaj gwarantowane niepodległości, no kurde, ile republik, nie? Chińska Republika, nie? Te tutaj jak się skończy gwarancja niepodległości, to ja je podbijam, nie? Co to jest? Te Singwali, co to ma niby być? Ludzie. Ogarnijcie się. 31, no nawet mi agresywna ekspansja nie wzrosła. Maksymalna administracyjna, to bym chciał. Koszt doradcy? Nie. Poziom umiejętności doradcy. Szwajcaria, bez kitu. <laughs> Żadna ekonomia. O kurde. O pułków? Trochę ich mogę mieć. Dobra, ci już płyną, kurde, za przylądkiem są, zaraz będą. Wiecie, te bomby są przydatne w niektórych momentach, więc dotworzę ich troszeczkę. Odrobinkę. Który jestem na tabeli? Pierwszy, 97 tysięcy.
Dobra, to dobudujemy tam. O kurde, ile elektrowni. Gildie budowlane, jakieś kurde banki. Miesięczny przychód. Fabryki. Centrum handlowe. Jakieś manufaktury, co to jest? Rynki. I warsztaty. O, zmechanizowanych gospodarstw na przykład praktycznie w ogóle nie mam. Ciekawe. Gdzie te zmechanizowane gospodarstwa? W ogóle warsztaty zbrojownicze mogę. I fabryki broni. I kurde porty, bo to jest najlepsze. I wydajność. I przyrost. Teraz tak. Podziel, podziel. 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 Powiedzmy, żeby podzielić. Teraz tak złączyć. I to też złączyć. I ty. Mamy 100 tysięcy, 103 tysiące. Ekonomia troszkę się podniosła. No dobra. A Indie jak tam? No, 8 tysięcy. Sypnęło im się trochę. No dobra. Tutaj nic nie będę atakować.
Ale ja tanio te prowincje sprzedaję, co ja... Mógłbym opchnąć prowincje, ale one tanie są jakieś. Dobra, jeszcze Wielką Brytanię sobie za... Albo nie Wielką Brytanię, tylko Włochy. Tak, będę męczyć Włochy po raz kolejny. Bo czego nie. Chciałem z Indiami sojusz, ale skoro Indie się posypały, to nie chcę już z nimi sojuszu, niech spadają. Ci Hindusi. Znaczy, no oczywiście w realu nic do nich nie mam. Nie znam żadnego Hindusa jakby, ale... Kij w nich. A właśnie, bo ja z Ukrainą mam sojusz. No dzień doberek. Kiedy nam się on skończy, bo nie sprawdzałem. 2609, to jeszcze lepiej. Przecież wy nie macie tej stolicy już. O, to jest Francja, wow. Okej, trochę bomb pospadało. Ej. Już 76%, przecież dopiero zacząłem. Ludzie. Już tyle. A ja mam 30%? Nie. Nie. Tej wyspy wam nie będę zabierać na razie. Macie jakieś prowincje gdzieś indziej? Nie. Tylko tu. No, tylko tu. No to tyle, nie będę wam zabierać.
Mógłbym jeszcze im kazać wyzwolić Francuzów, bo ci Francuzi w sumie nic i tak nie robią. Miałbym podporządkowanego wasala, który by nic nie robił, ale by pomagał. W czymś. O co mnie nagle tyle państw nie lubi? Te chłopaki, ja wam polecam mnie jednak lubić. Indie mnie, Myanmar mnie nie lubi, no tak, bo wam sojusznik podupadł. No ciekawe. Ale kurde, Indiom nie zabrali żadnego wasala, no to to jest kiepskie. Ale Chińska Republika Ludowa tutaj wróciła. Coś tam wróciło. No ale dobra, no co no. Jak na ten film, to będzie już tyle. 103 tysiące mamy. Jeśli chodzi o populację, to już miast z milionem powyżej jest. Nie wiem ile, ale nie chce mi się liczyć, ale jest ich dużo. Jeśli chodzi o zasoby ludzkie, w nich nie jest najgorzej, chociaż kurde, po 5000, no to tak, powiedzmy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? Tak jak mówiłem, pozbędę się tej agresywnej ekspansji w kolejnym filmie. Już jej nie będzie. Dziękuję za info, że takowy mod istnieje. No i co? Pa, pa.